Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 77 odcinku zagram dla was tym oto zadymiarzem Tickiem. Trochę słabszym od Buzza, ale nawet całkiem dobrym. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Muchiego, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Mateusza Kubiaka, pozdrawiam Hejkatu Blade, pozdrawiam Konrada Marka Napruszewskiego, pozdrawiam Głąbeckiego, pozdrawiam Szczepana, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Semka Piotra Kuzińskiego, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Olę Balską, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Martyna, pozdrawiam Remę Pana Tadeusza i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz dzisiaj zagramy tylko zadymę, batalię, knockout, starcie w trybie duo i ucieczkę z trofeum. To jest nowe wyzwanie, więc zaczynamy. Mam na razie siódmą klasę na nim, na Tiku, 85 pucharków i 9 i 9 poziom mocy. A muszę sobie ulepszyć tą poziom mocy, żeby była chociaż i 11. I tyle. Gramy przeciwko Angelo, Perlowi i Greyowi. Niestety, Tik jest za słaby. Dobrze, przynajmniej Greya załatwiłem. Ale i tak przegraliśmy. Niestety ten Angelo się nie sprawdza mi za dobrze, ale zobaczcie, trafiłem go przed chwilą. Trafiłem go 2 godziny temu właśnie tutaj do odblokowania przed Krukiem. I teraz aktualnie Kruka odblokowuję. Dobra, to może w batalii se lepiej poradzimy. Te wszystkie mapy są losowe. I zobaczcie, nowy tryb wszedł. I takie tam gram przeciwko Krukowi, Darylowi i Mortisowi. To ich to na pewno pokonam.
Dobrze, Angelo. To już trochę lepiej gramy.
Four takedowns left.
Powinno być dobrze, bo naprawdę dobrze gram.
One takedown left. Double takedown! Victory!
Dobrze, tu wygraliśmy. 1-1. O to chodzi. Ten Angelo jest naprawdę dobry, ale mógłby być lepszy. Tutaj jeszcze punkty mocy muszę odebrać. Tamte dwie mapy są zbanowane, to użyjemy se tego knockoutu. Stumble Guys, ale to dopiero innym razem zagram, bo powiadomienie mi teraz przyszło z tej gry. Ja często nagrywam Stumble Guys niż Brawl Stars, więc teraz częściej będę nagrywał Stumble Guys. Gramy przeciwko Angelo, Angelo i Piper. No gramy przeciwko dwóm Angelo. No prawie abym załatwił samego Angelo. A szkoda gadać. Może teraz. Nagrywam.
Dobrze, jest dobrze. W czasie, kiedy biję przeciwników, to szefowa mi gada. Może teraz Angelo przeciwko Angelo i Hank przeciwko Angelo. Dobrze, Angelo wygrał z Angelo. To teraz jeszcze został jeden Angelo przeciwko Angelo i naszemu Hankowi. Koniec, wygraliśmy. Zero eliminacji. Mówiłem wam, że ten Tick jest słaby, nawet Piper nie pokonał. To może starcie burzowe równiny. No tutaj to już będzie zdany na porażkę Tick, ale jeszcze zobaczymy. No tu same Angela są, zobaczcie. Wyższe rangi. Nawet jednego nie załatwię zadymiarza. A wiecie dlaczego? Bo Buzz by lepiej to zrobił. Dobrze, przynajmniej jednego załatwiłem.
Zabiorę te power cubesy. O nie, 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 nie. Ja muszę uciekać. Jest! Dwie eliminacje mijałem. Brawo, 3-1. Myślałem, że będę tu zdany na porażkę, a zobaczcie, jak dobrze mi poszło. Dobra, to jeszcze passa wciąż trwa, jeszcze ucieczka z torbą, krążące pijaski, ale to już sam będę niestety grał przeciwko innym. Dymiące pijaski. To jest ten nowy sezon karnetu zadymiarskiego. No i nie wiem, nie wiem. To już koniec. 3 do 2. Mówiłem wam, Tick jest słaby. A zadaj 16 tysięcy punktów obrażeń, to już resztę uzupełnię sam. Ale nie na live, tylko dla siebie. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. I patrzcie, pucharki mi wzrosły, a mam ósmą klasę. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek słabym zadymiarzem Tickiem, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Oj, PS, za tydzień ma być mega świnia, więc będę czekał na to wydarzenie. No to do zobaczenia, widzowie, w nowym tygodniu. To przetestuję dla was tego zadymiarza Angelo. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa.